Cześć, w tym filmie porozmawiamy na temat dżemu z czarnych porzeczek firmy Łowicz. I od razu Wam powiem na wstępie, że dżemy są zdrowe, dżemy są fajne. Natomiast w tym dżemie jest nie za fajnie i generalnie w składzie będziemy mogli się przypierniczyć, bo w składzie nie występują same fajne elementy. Czytamy na opakowaniu skład. Dżem z czarnych porzeczek, nisko słodzony, pasteryzowany. Ok, ale składniki. Czarne porzeczki, przecinek woda, przecinek cukier. Generalnie do dżemów zawsze się dodaje cukier, więc cukier sam w sobie tutaj na pewno nie powiemy, że jest czymś złym. Ale następna pozycja, syrop glukozowo-fruktozowy, czyli generalnie ten syrop, o którym już na pewno wszyscy wiecie i możecie, jak w nocy by was obudzić, wyrecytować, że to ten, który wpływa na tą otyłość brzuszną, na tą otyłość chroniczną, który generalnie powoduje to, że ludzie tyją i to cholernie szybko tyją i szczególnie w tych okolicach brzucha. Pamiętajcie o syropie glukozowo-fruktozowym, za jakiś czas na moim kanale się pojawi osobny film, poznacie tajną wiedzę i że generalnie ten środek jest do dupy i nie powinien być stosowany w lepszych produktach, moim zdaniem. No przecież jeżeli coś jest generalnie szkodliwe, w niektórych krajach pozakazywane, no to przecież ten środek wcale nie jest dobry i powinien być oczywiście z dobrych produktów wycofany. Dlatego producencie tego dżemu łowiczowego, jeżeli obejrzysz ten film, no to powinieneś wiedzieć, że powinieneś wycofać właśnie syrop glukozowo-fruktozowy, aby ten twój produkt był naprawdę fajny dla konsumentów i żeby go było warto oceniać wyżej niż tak jak obecnie. A jeżeli producencie oglądasz moje pozostałe filmy, to wiesz, że syrop glukozowo-fruktozowy, nieważne czy go jest zawartość 1/10 czy 90%, zawsze i tak dyskwalifikuje każdy produkt, aby było warto go nabywać. Oczywiście to jest moim zdaniem. A więc syrop glukozowo-fruktozowy, bardzo niefajny produkt dyskwalifikowany. Następnie substancja żelująca pektyna, nic złego. Potem substancja zagęszczająca guma guar. Guma guar, nic złego. Tutaj kanapkę widzicie, z rogu się wyłoniła, tak ona wygląda właśnie z tym dżemem, gdy jest dodany. Guma guar, jak ją przesadzicie, generalnie jak dużo przeholujecie z tym składnikiem, no to Wam powstaną wzdęcia, ale sama w sobie nic złego nie ma. Regulator kwasowości, kwas cytrynowy, nic złego i cytrynian trisodowy także w sobie nic złego nie ma, naturalnie w nas występuje wszystko i się ładnie rozkłada. I sporządzono z 30 gram owoców na 100 gram produktu. Czyli widzicie, 30 gram owoców na 100 gram produktu. Niecała 1/3 owoców, <laughs> a reszta to jest wypełniacze.
Ale mniejsza z tym. Wartość odżywcza w 100 gramach produktu, wartość energetyczna 139 kalorii, tłuszczu 0,1 grama, czyli fajnie. W tym kwasy tłuszczowe nasycone 0 gramów, węglowodany 32,9 gramów. I zgadnijcie, ile cukrów jest w węglowodanach? Ja Wam powiem 32,9 gramów. Wszystkie absolutnie węglowodany, jakie występują w tym produkcie, to są cukry. 100% węglowodanów, 100% oznacza też i cukrów. Oczywiście wśród węglowodanów. I następnie białko 0,4 grama, sól 0 gramów. Jak on wygląda, pokażę też na łyżce, którą miałem w kieszeni cały czas. A mianowicie najpierw zajrzyjmy do słoika, mam nadzieję, że się naostrzy. Wygląda on tak, jak go wyjmiecie, zaraz mi tu pewnie poleci pod ziemi. Wygląda on w ten sposób, wygląda... O, wiedziałem. Wygląda on w ten sposób, wygląda całkiem nieźle, całkiem sympatycznie, aczkolwiek musimy wiedzieć, że znajduje się w nim syrop glukozowo-fruktozowy. No, czy nasi rodzice, czy nasze babcie, czy my sami dajemy syrop glukozowo-fruktozowy, jak robimy widła, powidła, marmolady i dżemy? 100% na pewno nie. I generalnie to jest niefajny składnik jeden, który zdyskwalifikował ten produkt. Smakowo, ja akurat nie jem dżemów jako tako, więc smaku od siebie nie dodam, ale spytam mojej kobitki, jak w smaku wypada?
Dobry.
Dobry, czyli w smaku dziewucha mówi, że jest dobry, ja tam w smaku się nie wypowiadam, bo go nie próbowałem. W składzie, tak jak mówiłem, zdyskwalifikowany produkt, dlatego od razu rzut o ścianę, żeby się rozbił, tylko szkoda mi ściany. Następnie cenowo dałem za niego coś około 3,50 chyba w Tesco, czyli cenowo on nie jest taki drogi, no taki mały słoik, no może nie ma tam 280 gramów zawartości, ale kilka tych kanapek da się nim spokojnie posmarować, więc cenowo on nie jest jakiś drogi, dużo tańszy niż przykładowo ta Nutella, o której będzie za chwilę. I ogólna ocena końcowa tego produktu to myślę, żeby zasługiwał na 5+, bo jest syrop glukozowo-fruktozowy, ale jak w smaku jest niezły i tak dalej, i tak dalej. Dlatego tylko 5+. Z mojej strony to tyle na temat dżemu z czarnych porzeczek od firmy Łowicz. To tyle. Zapraszam do napisania poniżej w komentarzu, co sami o nim sądzicie. Dzięki za obejrzenie. Hej!